Witajcie drodzy słuchacze i wierni fani FC Mandarinos. Dzisiaj przedstawimy Wam długo oczekiwany film wyjaśniający historię stosunków między najpotężniejszym FC Mandarinos a Ułomiankami. Dlaczego pierwotnie dobre relacje przerodziły się w jedną z największych kos na polskiej scenie piłki nożnej? Odpowiedzi na te oraz wiele innych pytań znajdziecie w tym materiale. Zapraszamy do oglądania. Aby głębiej zrozumieć, dlaczego FC Mandarinos tak bardzo znienawidziło Ułomianki, musimy cofnąć się do samego początku, aby poznać historię Ułomianek. Jesienią 2021 roku grupa kilkunastu kolegów z 7. Liceum w Krakowie zdecydowała się wziąć udział w turnieju o nazwie Mini Liga Cup. Początkowo ukrywali się oni pod nazwą Łomianki Puchowice Esport. Wówczas jednak nie odnieśli w ów turnieju znaczącego sukcesu. Wraz z nastaniem roku 2022 zdecydowali się oni wystąpić na najniższym stopniu rozgrywkowym tak zwanej Miniligi. Wówczas nastąpiła również zmiana nazwy na tą, która obowiązuje po dziś dzień. Wyniki Ułomianek były zaprawdę godziwe. W sezonie zimowym zajęli nawet trzecie miejsce w czwartej lidze. W następnych latach ich wyniki również pozostawały na przyzwoitym poziomie. Zastanawiacie się zapewne, skąd w ogóle wiemy o tej drużynie i jak to się stało, że drogi najpotężniejszego FC Mandarinos i Ułomianek się spotkały. Już spieszymy z odpowiedzią. Otóż aktualny trener najpotężniejszego FC Mandarinos od początku istnienia Ułomianek był aktywnym graczem i uczestnikiem życia wewnętrznego Ułomianek. To właśnie osoba trenera FC Mandarinos była przyczyną ciepłych relacji między tymi dwoma stronami. Pamiętnym wydarzeniem z czasów bliskich relacji był moment utworzenia przez struktury Ułomianek kanału na platformie YouTube w czerwcu roku 2022.
na którym pojawiały się zapowiedzi i relacje z meczów, jak i materiały promocyjne dotyczące zawodników czy samego klubu. Wówczas to zawodnicy i działacze FC Mandarinos wyrazili duże wsparcie promocji kanału poprzez udzielanie dużej liczby subskrypcji czy pisanie pokrzepiających komentarzy pod filmami. Najsłynniejszym tego rodzaju komentarzem były słowa samego najjaśniejszego prezesa, znanego również pod pseudonimem Afromurzyn, który wyraził w nim wsparcie dla ułomianek w odniesieniu do następnego meczu. Podobnych przykładów można by podać wiele więcej, albowiem ciepłe relacje trwały dość długo. I tutaj na myśl nasuwa się pytanie, jak to się stało, że tak dobre kontakty i stosunki mogły się popsuć i zamienić się w trwającą już od około roku kosę. Zarząd FC Mandarinos, będąc na fali sukcesów mandaryńskiej drużyny oraz entuzjastycznych relacji z ułomiankami, postanowił wystąpić z formalną propozycją sparingu między tymi dwoma drużynami. Oto fragment oficjalnego maila z dnia 8 października 2022 roku, w którym zawarta była ów propozycja. Brzmiał on następująco. Dzień dobry. Piszę w sprawie możliwości rozegrania sparingu przeciwko waszej drużynie. Graliśmy kilka miesięcy temu mecze i czekamy na nowe, wymagające wyzwania, czym byłoby z pewnością rozegranie meczu z waszą drużyną. Mam nadzieję, że jesteście godni przyjąć moją propozycję, chociaż wątpię w wygraną waszej drużyny. Pozdrawiam. Po dziś dzień nie otrzymaliśmy informacji zwrotnej. W późniejszym czasie zarząd ponawiał próby nawiązania kontaktu w sprawie meczu, w szczególności pod filmami ułomianek, które przedstawiamy teraz na ekranie. Jednak jedyne, z czym spotkały się te propozycje, to ignorancja lub szyderstwo. Takie zachowanie zostało odebrane przez zarząd FC Mandarinos jako tchórzostwo ze strony ułomianek i uznane za uderzające w podstawowe wartości, nie tylko piłkarskie, ale i w ugruntowany w kulturze łacińskiej rycerski wzorzec zachowania.
Jest jeszcze jeden powód pogorszenia się relacji między Mandarinos a Ułomiankami. Jak wspomnieliśmy wcześniej, Ułomianki w 2022 roku założyły swój kanał.
Witamy w kolejnym odcinku Ułomianek.
Jednak ku rozczarowaniu zawodników i członków FC Mandarinos relacje wideo z meczów odsłoniły niechlubną stronę Ułomianek, przejawiającą się w nieutrzymywaniu kultury wypowiedzi, co spotkało się z krytyką ze strony FC Mandarinos.
Dawno nas nie było, ale wróciliśmy. Wróciliśmy dla was, widzowie. No i co? Będzie ostro przeciwników, nie?
Słabo klucz na dzisiaj.
Zachowania takie przeczą bowiem piątemu artykułowi Statutu Generalnego FC Mandarinos o następującej treści. Każdy zawodnik i członek zarządu FC Mandarinos zobowiązany jest do zachowywania przyzwoitości kulturowej, objawiającej się szczególnie w elegancji zachowania oraz utrzymywaniu kulturalnego tonu wypowiedzi. FC Mandarinos do dzisiaj wyraża swoje niezadowolenie i odrazę w stosunku do Ułomianek. W październiku 2024 roku wyraził swoje poglądy na ten temat sam najjaśniejszy prezes FC Mandarinos w krótkim obwieszczeniu na platformie Instagram. Zgniatamy na śmietnik ignorantów, którzy odważyli się położyć rękę na naszym klubie. Niegodziwców, którzy FC Mandarinos traktowali jak śmiecia i pluli na naszą potęgę, traktując ją jak odpad. Stawiamy się szydercom, dla których pomarańczowy kolor oznaczał tylko kostkę do kibla. Ave Mandarinos, ave Najjaśniejszy. Co dalej? Na to pytanie nie da się odpowiedzieć jednoznacznie. Zaznaczmy, że do dziś Ułomianki prezentują postawę tchórzowską i ignorancką, co uderza w godność i chwałę najpotężniejszego FC Mandarinos. W związku z tym zarząd naszej drużyny podtrzymuje swoje krytyczne stanowisko w sprawie Ułomianek. Jednocześnie należy pamiętać, że FC Mandarinos jest w ciągłej gotowości, aby stoczyć bój z Ułomiankami i pokazać raz na zawsze, gdzie jest ich miejsce. Ave Mandarinos, ave Najjaśniejszy. Ave!